Siema, tu gnapcia i dzisiaj kolejny odcinek z promowania. Dzisiaj sobie wypromuję Mateo. Ziomeczek nagrywa tutaj piosenki. Widzicie, no nagrywa takie pioseneczki. No, widać, że F T trochę to nagrywa tych piosenek. No i tutaj widzimy, to, to są wszystko piosenki jego wykonania. Troszeczkę poprosił mnie tutaj na privie, żebym mu zrobił to promko, więc proszę mu robię. No i co? No i, no i fajny kanał. Mm. Posłuchajcie tylko. Ja tego nawet nie słuchałem, ale posłuchamy. Ej, ale dobrą ma tę produkcję.
Ty, to co, wjeżdżamy?
Powiem o tej szmacie, co mnie tu nie chciała. Potem pisze do mnie zapłakane, że to inna sprawa. Inna sprawa.
No.
No jaka?
No i tam tak muzyki ma na przykład, kurczę. Tutaj Pikachu jest. Mateo, o co chodzi, Love Star, boli mnie szczółka, Disney Channel, przeszłość, no. Ogólnie ziomeczka polecam, wbijajcie do niego na kanał i co? Chcecie, żebyście wy byli na takim materiale, to subik, łapka w górę, komentarz. No i co, no i napiszcie po prostu potem w komentarzu wasz nick i że na przykład ja chcę być w tym odcinku. Dobra, ja się z wami żegnam, takie szybkie promo, ale nie ma tu co omawiać. Cześć!